Namaste moi mili, witajcie na jodze księżycowej w Moondays oraz w dniach tuż po pełni księżyca. Zbliża nam się Wielkanoc, wszyscy jesteśmy zarobieni w kuchni z przygotowaniami. Przed nami lekka joga powięziowa, płynna vinyasa flow. Usiądź w wygodnej pozycji, połóż dłonie na dolnych żebrach, włącz core, oddychając nosem. Oddech boczno-żebrowy. Z wdechem żebra rozsuwają się na boki, dół brzucha lekko zapada. Na wydechu zsuwasz żebra do siebie. Zostajesz w tej pozycji przez chwilę. Z wdechem rozszerzając klatkę na boki, z wydechem zsuwając żebra do siebie. Wydłużaj wdechy i wydechy. Wyobraź sobie, jak z wdechem do ciała napływa odżywcza energia prana. Wyobraź sobie, jak z wydechem spuszczasz z ciała wszystkie niechciane emocje i napięcia, oczyszczasz ciało. Każdy wdech napełnia ciało energią, napełnia siłą pozytywnego myślenia. Każdy wydech oczyszcza Twoje ciało z toksyn, ze zbędnych emocji i napięć. Wdech rozszerza żebra na boki, dół brzucha lekko się zapada, a wydech zsuwa żebra do siebie. Przed nami dzisiaj zmodyfikowane powitanie słońca. Będziemy je rozwijać od najspokojniejszych wariantów asan, stopniowo przechodząc do ciut mocniejszych. Jeśli chcesz, możesz zostać na spokojnych wariantach cały czas. I z wdechem ramiona lekko w górę bądź przed siebie. Z wydechem dłonie przed serce, skręt w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum delikatnie i wydech, dłonie przed serce, skręt w lewo. Wdech centrum. Wydech przed serce, skręt w prawo. Wdech centrum i wydech przed serce, skręt w lewo. I wdech centrum. Wydech przed serce, skręt w prawo. Wdech centrum. Wydech przed serce, skręt w lewo. I z wdechem centrum, uwaga, z wydechem łączymy dłonie w koszyczek, krążenia w nadgarstkach, łagodna rozgrzewka dla dłoni. Pamiętaj o tym, żeby dzisiaj bawić się płynnością ruchów, przepływać przez wszystkie sekwencje, przez wszystkie tranzycje. Staraj się, aby Twój ruch był lekki, płynny, swobodny. Zmień kierunek krążeń w nadgarstkach na przeciwny.
Cały czas oddech boczno-żebrowy. Z wdechem poszerzasz klatkę na boki, brzuch aktywny. Z wydechem zsuwasz żebra do siebie. I z kolejnym wdechem przeciągamy się ramionami w górę. Na wydechu przenosimy sobie dłonie za plecy, otwieramy klatkę. Wdech w pozycji, możesz pokołysać się na boki. Wydech, odpychaj się dłońmi od maty. Głęboki wdech, otwieraj klatkę delikatnie. Długi wydech, swobodne ruchy. I jeszcze jeden głęboki wdech. I teraz z wydechem jednym ruchem przenosimy ramiona do przodu, do dziecka. Z wdechem zaprzyj się dłońmi o matę, łopatki, protrakcja szeroko i wydech w pozycji. Głęboki wdech, długi wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech. Długi wydech, mocniej zaprzyj się dłońmi o matę. Z wdechem rolujemy się do pionu i z wydechem skręcamy się w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum. Wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, centrum. Wydech, dłonie za plecy, otwórz klatkę. Weź wdech, odpychając się dłońmi od maty. I na wydechu wróć do dziecka. Powtarzamy sekwencję. Wdech, zroluj się w górę. Z wydechem skręt w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum. Z wydechem skręt w lewo. Wdech, wróć do centrum. I wydech, dłonie za plecy. Odpychaj się dłońmi. Wdech, otwierasz klatkę. I na wydechu dziecko. Wdech, zroluj się w górę. Z wydechem skręt w prawą stronę. Wdech, wróć do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, wróć do centrum. Z wydechem dłonie za plecy. Wdech, otwieramy klatkę. I na wydechu dziecko. Rozczapisz palce dłoni. Z wdechem klęk podparty. I z wydechem okrągłe plecy w kocie. Wdech krowa, zapadamy się w lędźwiach. Wydech kot, okrągłe plecy. Wdech krowa, odpychaj się dłońmi cały czas od maty. Wydech kot. Wdech krowa. Wydech kot.
Wdech krowa i wydech kot. Wdech krowa, zatrzymaj się na moment i na wydechu patrzymy za lewe ramię, odpychasz się dłońmi od maty, z wdechem płynnie wracasz do centrum, z wydechem patrzysz za prawe ramię, odpychasz się dłońmi od maty, wdech centrum, powtarzamy. Wydech, spójrz w lewo, wdech centrum i wydech, spójrz w prawo, wdech centrum. Wydech, spójrz w lewo, wdech centrum, wydech, spójrz w prawo, wdech centrum. Z wydechem kot idziemy do pierwszego psa z głową w dół i teraz na wdechu mocno zapierając się dłońmi od maty, delikatnie wracamy kolanami na matę. Wydech, odepchnij się dłońmi pośladki do tyłu w górę, pies. I wdech, odpychając się od dłoni kolana delikatnie na matę. I wydech, pies. Wdech, kolana na matę, płynne ruchy. Wydech, pies. I wdech, kolana na matę. I wydech, pies. Uwaga, zatrzymaj się. Z wdechem unosimy prawą nogę w górę, ugięta w kolanie, rozprostowujemy ją. I wydech, prawa stopa na matę. I wdech, unosimy lewą nogę w górę, ugięta w kolanie, rozprostowujemy ją. I wydech, mata. I jeszcze po dwa razy. Wdech, prawa noga góra, odpychaj się dłońmi od maty. Wydech, prawa stopa mata. Wdech, lewa noga góra. I wydech, lewa stopa mata. I wdech, prawa góra. Wydech, prawa mata. Wdech, lewa góra. I wydech, lewa mata. Z wdechem kolana delikatnie na matę. Uwaga, teraz na wydechu wysuwamy klatkę nieco przed dłonie. Idziemy sobie do czaturangi pierwszej. Kładziemy brzuch na macie, przesuwamy dłonie do barków. Z wdechem unosimy klatkę do kobry. Odpychaj się dłońmi od maty. Na wydechu podwiń palce stóp. Pies z głową w dół. I teraz z wdechem kolana na matę, ale już nie pod biodrami, tylko nieco dalej. Idziemy jak do deseczki pierwszej. Podwiń kość ogonową. Na wydechu czaturanga pierwsza, jak damska pompka. Z wdechem płynne odepchnięcie od dłoni kobra. I wydech pies z głową w dół. I wdech kolana na matę, nieco dalej niż pod biodrami. Podwiń kość ogonową. Wydech klatka w dół, odpychaj się dłońmi od maty. Wdech odepchnięcie dłońmi, klatka w górę, kobra. I wydech pies z głową w dół. Jeszcze raz. Wdech kolana na matę, deska na kolanach. Wydech czaturanga pierwsza, jak damska pompka. Wdech kobra.
I wydech, pies z głową w dół. I teraz z wdechem znowu otwieramy prawe biodro, rozprostowujemy prawą nogę i na wydechu przyciągamy sobie prawe kolano do przodu, odepchnij się od dłoni. Wdech, otwórz prawe biodro, rozprostuj prawą nogę i wydech, prawa stopa na matę. I teraz wdech, otwórz lewe biodro, rozprostuj lewą nogę i wydech, lewe kolano przód, odpychaj się dłońmi. I wdech, otwórz lewe biodro, rozprostuj lewą nogę i wydech, lewa stopa na matę. Z wdechem deska, kolana nad matą, podwiń kość ogonową i teraz na wydechu czaturanga pierwsza, jak damska pompka. Wdech, kobra. I wydech, pies z głową w dół. I z wdechem otwieramy prawą nogę. Wydech, prawa stopa na matę. Wdech, otwieramy lewą nogę, rozprostuj. I wydech, lewa stopa na matę. I teraz wdechem prawa stopa do przodu, kolano nad kostką, lewe na macie. Wydech, patrzymy przed siebie. Z wdechem Anjaneyasana pierwsza, odepchnij się od prawej stopy. I wydech, dłonie na matę, wracamy do psa. I z wdechem lewa stopa do przodu, kolano nad kostką, prawe na macie. Wydech, patrzymy przed siebie. Z wdechem Anjaneyasana pierwsza, odepchnij się od lewej stopy. I wydech, dłonie na matę, wróć do psa. Powtarzamy. Wdech, prawa stopa przód. Uwaga, wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, odepchnij się od prawej stopy, ramiona góra. I wydech, dłonie mata, pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa przód. I wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, odepchnij się od lewej stopy, ramiona w górę. I wydech, dłonie mata, pies z głową w dół. Jeszcze raz. Wdech, prawa stopa przód. Wydech, spójrz przed siebie. Wdech, odepchnięcie od prawej stopy. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa przód. Z wydechem spójrz przed siebie. Wdech, odepchnięcie od lewej stopy. Z wydechem pies z głową w dół. Zaczynamy zmodyfikowane powitania słońca. Z wdechem stopy szerzej podchodzimy sobie dłońmi do stóp i na wydechu malasana. Wdech, wracamy dłońmi, tym razem do deseczki. I na wydechu pies z głową w dół. Z wdechem prawa stopa do przodu, lewe kolana mata. Wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, ramiona w górę. Wydech, dłonie mata, pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa przód. Z wydechem patrzymy przed siebie. Wdech, ramiona w górę. I wydech, pies z głową w dół. Uwaga, z wdechem idziemy do przodu, stopy rozłączone lub na szerokość bioder. Na wydechu skłon.
Z wdechem rolujemy się w górę. Wydech Samastitihi. Wdech ramiona w górę. Z wydechem skłon. Z wdechem idziemy do deseczki. I tym razem na wydechu pies z głową w dół. Z wdechem stopy szerzej, podchodzimy dłońmi do stóp. Na wydechu malasana. Z wdechem, uwaga, wracamy do przodu do deski. I z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem prawa stopa przód. Wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, odepchnięcie od prawej stopy, Anjaneyasana pierwsza. I wydech, wracamy do psa z głową w dół. I wdech, lewa stopa przód. Wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, odepchnięcie od lewej stopy, Anjaneyasana pierwsza. I wydech, pies z głową w dół. Z wdechem do przodu. Z wydechem skłon. Z wdechem rolujemy się w górę. Wydech Samastitihi. Powtarzamy jeszcze raz. Wdech, ramiona w górę. Na wydechu skłon. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. Z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem idziemy sobie dłońmi do stóp. Na wydechu malasana. Z wdechem wracamy dłońmi do deski. I wydech pies z głową w dół. I z wdechem prawa stopa do przodu. Z wydechem spójrz przed siebie. Z wdechem Anjaneyasana pierwsza. I wydech pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa przód. Z wydechem spójrz przed siebie. Z wdechem Anjaneyasana pierwsza. I wydech pies z głową w dół. I z wdechem idziemy do przodu. Na wydechu skłon. Z wdechem zroluj się w górę. Wydech Samastitihi. Uwaga, modyfikujemy dalej stopy jak do malasany. Wdech, idziemy w dół do malasany. Z wydechem dłonie na matę podparcie. Z wdechem deska. I wydech czaturanga pierwsza. Z wdechem kobra. Z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem od razu prawa stopa przód, lewe kolano mata. Odpychamy się od niej, Anjaneyasana pierwsza. I wydech dłonie mata. Pies z głową w dół. I z wdechem lewa stopa przód, prawe kolano mata. Odpychamy się od lewej stopy, Anjaneyasana pierwsza. I wydech, pies z głową w dół. Z wdechem do przodu, stopy szeroko. Malasana. Na wydechu idziemy w górę. Możesz złączyć na momencik stopy. Wdech w pozycji.
I wydech, stopy na szerokości malasany. Wdech, schodzimy do malasany. Z wydechem podparcie. Z wdechem deska. I wydech chaturanga pierwsza. Z wdechem kobra. Z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem prawa stopa do przodu, Anjaneyasana pierwsza, odpychasz się od stopy. Na wydechu pies z głową w dół. I z wdechem lewa stopa do przodu, Anjaneyasana pierwsza, odpychasz się od stopy. I wydech pies z głową w dół. I wdech, uwaga, do przodu, do malasany. Z wydechem idziemy w górę, zwężamy stopy. Wdech w pozycji. I na wydechu rozszerz stopy na szerokość malasany. Wdech, malasana, schodzimy w dół. Z wydechem podparcie dłoni. Wdech, deska. Wydech, chaturanga pierwsza. Wdech, kobra. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa przód, Anjaneyasana pierwsza. Wydech, pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa przód, Anjaneyasana pierwsza. Wydech, pies z głową w dół. Wdech do przodu. Idziemy do malasany. Na wydechu wychodzimy w górę, zwężamy stopy. Wdech w pozycji dłonie przed serce. Uwaga, wchodzimy z nową modyfikacją powitania słońca. Wydech, Tadasana. Wdech, ramiona w górę. I na wydechu wykonujemy skłon. Z wdechem odstawiamy lewą nogę w tył. Z wydechem patrzysz przed siebie. Wdech, odepchnij się od prawej stopy, Anjaneyasana druga, lewe kolano jest nad matą. Z wydechem dłonie na matę, dostaw lewą stopę. Wdech, odstaw prawą stopę w tył. Wydech, patrzymy przed siebie. I wdech, odepchnij się od lewej stopy, Anjaneyasana druga, prawe kolano nad matą. I wydech, dłonie mata, dostawiamy prawą stopę. Uwaga, wdech, malasana. I na wydechu podparcie dłoni, pies z głową w dół. Wdech, deska. Z wydechem chaturanga pierwsza albo pełen wariant druga. Wdech, kobra albo pies z głową w górę do wyboru. I wydech, pies z głową w dół.
I teraz z wdechem lewa stopa do przodu, uwaga, z wydechem spójrz przed siebie, prawe kolano nad matą. Z wdechem odpychasz się od lewej stopy Anjaneyasana druga i na wydechu dłonie na matę, powrót do psa. I wdech, prawa stopa przód. Z wydechem patrzysz przed siebie i z wdechem Anjaneyasana druga odpychasz się od prawej stopy. Na wydechu dłonie na matę. Pies. Wdech, idziemy do przodu. Z wydechem skłon. Z wdechem zroluj się w górę. I wydech Samastitihi. Drugi raz. Wdech, ramiona w górę. Z wydechem skłon. Wdech, odstaw prawą stopę w tył. I wydech, patrzymy przed siebie. I wdech, Anjaneyasana druga, prawe kolano nad matą, odpychasz się od lewej stopy. Wydech, dłonie mata, prawa stopa do przodu. Wdech, odstaw lewą stopę w tył. Wydech, patrzymy przed siebie. Wdech, Anjaneyasana dwa, odpychasz się od prawej stopy, lewe kolano nad matą. I wydech, dłonie na matę, dostawiasz lewą stopę. I teraz z wdechem idziemy do deseczki. Z wydechem dowolna chaturanga. Z wdechem kobra pies z głową w górę. I wydech pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa przód. I wydech, patrzysz przed siebie. Wdech, Anjaneyasana druga, odpychasz się od lewej stopy. Z wydechem dłonie mata, pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa przód. Z wydechem patrzymy przed siebie. Wdech, Anjaneyasana druga, odpychasz się od prawej stopy. I wydech, wróć do psa z głową w dół. I z wdechem do przodu. Z wydechem skłon. Z wdechem zroluj się w górę. Wydech Samastitihi, stopy do malasany szerzej. Wdech, schodzimy sobie do malasany powolutku. I na wydech od razu wędrujemy dłońmi za plecy. Dłonie pod barkami, nadgarstki w jednej linii, palce dłoni skierowane w dół do pięt. Z wdechem Purvottanasana, kolana nad kostkami, wydech podbierz kość ogonową. I wdech, dwa, odpychasz się od stóp od dłoni, mocniej dociskasz kciuki i palce wskazujące. Wdech, trzy. I na wydechu siadasz na macie, ramiona do przodu. Z wdechem zroluj się w dół na matę, stopy na szerokość bioder. Wydech, ramiona na macie, na szerokość talii, oddal barki od uszu, zaprzyj się dłońmi i ramionami. Wdech, miednica w górę, do Setu Bandhasany odpychamy się od stóp, od ramion i wydech, miednica w dół.
I wdech, miednica góra dwa. Odpychaj się od stóp, od ramion i wydech w dół. I wdech trzy. Odpychaj się od tyłów ramion, od stóp i wydech dół. I wdech cztery. Wydech w dół. Wdech pięć, zostań w górze, zwęż rozstaw tyłów ramion. Możesz mieć ramiona na macie, dłonie rozłączone. Możesz spleść dłonie pod kością krzyżową, pod tyłami ud. Możesz zrotować bardziej barki na zewnątrz. Pięć oddechów. I wdech. Raz odpychasz się od stóp, od tyłów ramion. Ciężar ciała idzie na nogi, na stopy. Wdech, dwa aktywne tricepsy. Odpychasz się nimi od maty. Spokojny oddech w pozycji. Wdech trzy, pilnuj, by kolana nie tańczyły na boki. Są równolegle. Odpychasz się od stóp w górę. Wdech cztery. Solidna rama z tyłu w ramion ze stóp. I wdech pięć. Z wydechem rozłącz ramiona, kręg po kręgu zejdź w dół. I teraz na wdechu przyciągamy sobie uda do brzucha. Z wydechem czoło do kolan. Możesz tu zostać przez chwilę, możesz obrócić się na dowolny bok ciała albo z kolejnym wdechem przez kołyskę przechodzimy sobie do siadu skrzyżnego. I teraz na wydechu tylko skręt w prawą stronę. Z wdechem wróć do centrum i z wydechem skręt w lewą stronę. Wdech, wracamy do centrum. Wydech, skręt w prawą stronę. I wdech, wróć do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, centrum. I wydech, skręt w prawo. Wdech, centrum. Z wydechem skręt w lewo. Wdech, centrum. Uwaga! Siadamy sobie dalej. Janu Sirsasana, lewa noga prosta, prawa stopa na wewnętrznej stronie lewego uda, prawe kolano ugięte na macie. Z wdechem mostek do przodu i z wydechem skręt w prawą stronę. Z wdechem wróć do centrum i wydech, skręt w lewą stronę, dłonie za prostą lewą nogę. I wdech centrum, wydech, skręt w prawo, ugięte kolano dwa. I wdech centrum i wydech, skręt w lewą stronę. Wdech centrum, wydech, skręt w prawo trzy. I wdech centrum i wydech, skręt w lewą stronę. Wdech centrum, uwaga, z wydechem skłon do lewej nogi, ramiona luźno albo chwyt za stopy, tak jak wolisz. Wdech w pozycji, szerokie barki, ramiona. Wydech, zapadamy się w pozycji. Wdech dwa, przyjemnie rozciągasz plecy. Długi wydech.
Wdech trzy. I teraz z wydechem zroluj się w górę. Lewa dłoń zostaje po zewnętrznej stronie lewej nogi. Od razu skręt w prawą stronę, podparcie prawej dłoni na macie. Wdech raz. Długi wydech, odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech dwa. I długi wydech. Uwaga. Wdech trzy, możesz zostać tu, albo z wydechem pochylamy się na prawy bok, podparcie na wewnętrznej krawędzi lewej stopy, zapierasz się prawą dłonią i z wdechem unosisz się na prawej nodze, prawe ramię w górę, wydech, doklejasz prawą łopatkę do pleców. I wdech dwa, możesz rozciągnąć bardziej lewy bok ciała, wydech, odpychaj się od prawej dłoni. Wdech trzy. I na wydechu wracamy do Janu Sirsasany. I z wdechem centrum siad skrzyżny. Z wydechem skręt w lewą stronę. Wdech centrum i wydech skręt w prawą stronę. Wdech centrum, wydech skręt w lewą stronę. I wdech centrum i wydech skręt w prawą stronę. Wdech centrum, z wydechem skręt w lewo trzy. Wdech centrum i wydech skręt w prawą stronę. Wdech centrum, uwaga, prostujemy sobie prawą nogę, Janu Sirsasana, doklejamy lewą stopę do wewnętrznej strony prawego uda, lewe kolano ugięte. Wdech w pozycji i z wydechem skręt w lewą stronę. Wdech centrum i wydech skręt w prawą stronę, dłonie za prostą prawą nogę. I wdech centrum dwa, wydech skręt w lewą stronę. Wdech centrum, wydech skręt w prawą stronę. Wdech centrum trzy, wydech skręt w lewo. Wdech centrum i wydech skręt w prawą stronę. Wdech centrum, uwaga, z wydechem skłon do prawej nogi, ramiona mogą być luźne, możesz zejść na bardziej okrągłych plecach albo chwytasz tam, gdzie dasz radę. Wdech raz, barki, ramiona szerokie. Wydech, przyjemnie rozciągasz plecy. Wdech dwa. Rozciągasz swobodnie tył ciała. Wdech trzy. I teraz z wydechem wychodzimy w górę, prawa dłoń zostaje po zewnętrznej stronie prawej nogi, skręt w lewo, podparcie lewej dłoni. I wdech raz, odpychasz się od lewej dłoni. Wydech. Wdech dwa.
Długi wydech. I wdech trzy mocniej, dociśnij lewą dłoń do maty. Możesz zostać tu albo z wydechem podparcie na wewnętrznej krawędzi prawej stopy. Zaprzyj się mocniej lewą dłonią o matę. I teraz z wdechem wychodzimy w górę, podparcie na lewej nodze. Uwaga! I na wydechu doklejamy lewą łopatkę do pleców. I wdech dwa, możesz rozciągnąć bardziej prawy bok ciała. Cały czas mocno odpychaj się lewą dłonią. Wdech trzy. I na wydechu wróć do Janu Sirsasany. I teraz z wdechem powolutku wróć do siadu skrzyżnego. Połóż lewą dłoń w prawej. Złącz opuszki palców dłoni. Połóż dłonie na podołku. Lewa dłoń nad prawą. Żeńska energia. Energia spokoju. Zamknij oczy, dociskaj do siebie opuszki kciuków. Zostań tu na chwilkę w oddechu. Wydłużaj każdy wdech i wydech, aż twój wydech stanie się tak długi, że doliczysz do dwunastu w myślach albo będzie dwa razy dłuższy od wdechu. Zostań spokojnie, wyobrażając sobie, że przywracasz teraz równowagę emocjom, myślom. Przywracasz równowagę umysłowi oraz całemu ciału. Możesz za chwileczkę przejść do siawasany na matę. Możesz też zostać tu w oddechu, obudzić się po praktyce i przejść do przygotowań już świątecznych. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam na kolejne poranne jogi. Namaste.